Ale czego pan staje za samochodem?
Pierwszy
Uchyl szybę!
słyszę na polu.
Wysiądzie pan z pojazdu.
Nie wysiądę. No nieobronioną ziemię.
Proszę wyłączyć silnik.
Przepraszam,
Proszę wyłączyć silnik. Ma pan...
jak może pan, to niech pan zabierze rękę z pojazdu.
Proszę wysiąść z samochodu.
No i to jest naruszenie. Jeżeli będą uszkodzenia pojazdu, znowu policja będzie łamać ręce. O Boże! Przejedźcie tylko po błocie z człowiekiem. Co wy robicie, człowiek? Proszę przedstawić artykuł!
Wysiądzie z pojazdu.
Proszę przedstawić artykuł!
Na polu.
Nie! Proszę przedstawić artykuł! To jest nieprawne! Na naruszenie nietykalności osobistej! Czemu pan łamie rękę dla człowieka?
Pozwolenie prokuratora czy czego, czy macie prawo?
Proszę o stosowanie! Pan łamie rękę!
Proszę
Co pan robi? Co pan robi? Chce pan krzywdę człowiekowi zrobić?
pozwolenie. Kto wam wydał?
Co pan robi, Boże kochany?
Z nakazem proszę na pole.
To jest napad na człowieka!
Tak.
To jest napad na człowieka!